Cześć, moi drodzy. Mamy czwartek, drugiego października. I tak chciałem wam pokazać e, postęp w robocie u mnie. Zaraz wam przekręcę kamerę. To, co tu widzicie, to jest, są kolory, takie jak będziemy używali. Ten jasny, prawie biały, ale on nie jest biały. E, To jest na wkoło drzwi i wszystkie listwy. Drzwi będą takiego koloru. Kurde, ziemisty taki. Tutaj mamy wszystkie drzwi zgromadzone w jednym pokoju. Właśnie dzisiaj pomalowałem je dwa razy. I jutro odstawię, gdzieś przykryję czymś. No nie? I zaczniemy malować sufity. <laughs> Sufity. Wiecie, ja myślę, że wyszło mi dobrze to gipsowanie. Kurczę. Ja to jestem Jack of all trades. Można by tak powiedzieć o mnie. I'm Jack. Alright. Słuchajcie, tutaj mamy więcej. W tym pokoju to tutaj była już ta texture na suficie, to było takie nierówności. A tam zrobiłem gładkie, bo ja nie lubię tego tutaj. Za dużo roboty, żeby to poprawiać i <laughs> zrobić płaskie. To nie ma sensu. Tutaj jeszcze są drzwi do garażu i tu są drzwi tylne na zewnątrz. Więc wiecie co, ten, ten kolor będzie dobrze wyglądał, tym bardziej, że na ściany mamy troszkę jaśniejszy, znaczy dużo jaśniejszy, a sufity będą zupełnie białe. Także myślę, że będzie wszystko grało, a te kolory wybraliśmy do naszego domu. A, a ja, że wiecie, to było takie wybieranie w pośpiechu z moją żoną razem. Poszliśmy do sklepu i wybraliśmy kolor, kolory. Cztery, cztery kolory. Four tone painting. Bia, białe sufity, troszkę, troszkę ciemniejsze y, obramowania drzwi i listwy. Drzwi zupełnie ciemne i ściany troszkę jaśniejsze. No, cztery kolory. Słuchajcie, dużo roboty, ale y, ja jestem z zawodu malarzem, <laughs> jakbyście nie wiedzieli, i, i myślę, że takie drobiazgi jak właśnie malowanie to może podnieść status tego miejsca. A to jako mieszkanie do wynajęcia to nie jest takie w kij pierdział, bo tak, y, możliwość używania hot tub, miniature garden, y,